Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez przesądów, bezinteresownie i rzeczowo. W dzisiejszym odcinku chciałbym mówić o lekarzach, przemyśle farmaceutycznym, o zależności, współpracy, a może o przekupstwie. Proszę Państwa, przemysł farmakologiczny po bankach chyba i politykach jest najczęstszym przedmiotem krytyki mediów. A co jest przemysłem zbrojeniowym? Na ten temat nic krytycznego nie słyszymy. Przypominacie sobie Państwo, jednym z największych epidemii w przeszłości była grypa hiszpańska. Dlaczego grypa hiszpańska pociągnęła za sobą tyle ofiar? Nie dlatego, że wirus był szczególnie złośliwy, może trochę dlatego, że była bieda i niedożywienie społeczeństwa, ale przede wszystkim dlatego, że nie było antybiotyków. Wirusy otwierają drogę bakteriom do zapalenia płuc i z tego powodu zmarło najwięcej pacjentów wtedy. Czym leczylibyśmy, gdyby nie przemysł farmaceutyczny? Jak wyglądałaby diagnostyka, gdyby nie było sprzętu medycznego? Jeżeli spojrzymy na stare obrazy starych majstrów, którzy malowali obrazy o tematyce medycznej, to widzimy właściwie tylko upust krwi. Innej, innych metody nie było. Zioła naturalnie były, o, już, o ziołach już mówiłem, ten zielarz Herbapolu dostaliśmy wszyscy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku do ręki jako pomoc w leczeniu problematycznych pacjentów. Dużo poprawy one nie przynosiły. Ja przypominam sobie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, kiedy brakowało wszystkiego w medycynie. Na intensywnej terapii dziecięcej cieszyliśmy się wszyscy razem z personelem, jak przyszła dostawa przedatowanych leków z zachodu, jak przyszła dostawa sprzętu medycznego, który mogliśmy używać, igieł, brauniuli czy wenflonów wtedy, cewników do żyły podobojczykowej. Później pracowałem na oddziale, prowadziłem oddział intensywnej terapii kardiologicznej.
Możecie Państwo sobie wyobrazić, jak wyglądało, jak wyglądało zaopatrzenie na tym oddziale. Sprzęt produkcji polskiej firmy Polmet. Przedstawiciel tej firmy i technik był codziennym gościem na naszym oddziale. Sprzęt nie funkcjonował. Koledzy, którzy pracowali na kardiochirurgii w szpitalu Strusia wtedy, prowadzili ze mną wymianę. Ja potrzebowałem nitroglicerynę do leczenia wstrząsu kardiogennego, a oni potrzebowali cewniki do żyły podobojczykowej, więc wymienialiśmy się. Jeżeli przyszedł chory we wstrząsie kardiogennym i wymagał podania na przykład dobutaminy, należało napisać podanie do dyrekcji szpitala. Dyrekcja szpitala zwracała się do rektora Akademii Medycznej wtedy, a rektor Akademii Medycznej do Ministerstwa Zdrowia i dostawaliśmy lekarstwo mniej więcej sześć tygodni po wystawieniu podania. Oczywiście chory już prawdopodobnie albo przeżył mimo braku tego lekarstwa, albo zmarł, ale mieliśmy lekarstwo dla następnych. Także gdybyśmy nie mieli leków produkowanych przez przemysł farmaceutyczny i sprzętu, to byłaby i diagnoza, i terapia praktycznie na poziomie początków dwudziestego wieku. W krajach zachodnich, pracowałem jakiś czas w Holandii, na anestezjologii było wszystko. Było wszystko w nadmiarze. Przemysł farmaceutyczny i przemysł wytwarzający materiały do y, użytku medycznego jest jak każdy inny przemysłem, który musi być dochodowy. Jeżeli nie jest dochodowy, to plajtuje. Koszty powstania jednego leku, nowego leku, określa się na miliard dolarów. A z jednego, na tysiąc projektów, na tysiąc projektów od początku rozwoju, od pomysłu do przebadania, do, do pierwszego stopnia, do drugiego, do trzeciego, zanim dojdzie do handlu, przechodzi jeden z tysiąca. A ludzie, którzy na tym pracują, chcą być wynagradzani. Tak samo jak ludzie pracujący w przemyśle samochodowym, czy jak ludzie pracujący w przemysłie obuwniczym, włókienniczym i każdym innym. Naturalnie mówimy, no tak, oni, ale oni zarabiają na nieszczęściu ludzkim. To nieszczęście ludzkie jest przez nich zwalczane, czy pomagają temu nieszczęściu. Naturalnie były w historii medycyny pomyłki.
Był lek talidomid. Tu znowu mamy do czynienia z sytuacją, że nie ma niebezpiecznych leków, tylko niebezpieczne są ręce, które je podają. Ten sam talidomid podany ciężarnej dla zwalczania problemów, które były w ciąży, spowodował urodzenie się dzieci z wadami wrodzonymi rąk, nóg. Ten sam talidomid podany chorym na trąd leczy, a jest bardzo tani, taniutki. Ludzie pracujący w przemyśle farmaceutycznym i w przemyśle medycznym chcą być wynagradzani tak jak każdy inny i firma musi pracować zyskownie, żeby móc pracować nad odkryciami, nad badaniami, nad następnymi lekami, nad udoskonaleniem sprzętu medycznego. Lekarz jest naturalnie celem reklamowym dla firm farmaceutycznych. Nie zamieszcza się ogłoszeń na temat nowych leków w, w gazetach codziennych czy w tygodnikach, który, gdzie, gdzie jest znacznie więcej o samochodach, o, o butach, o odzieży i o, i o modzie. Ale wtedy przychodzi referent i referuje, przedstawia lekarzowi lekarstwa nowe, ich działanie. No, jeżeli Państwo macie takiego pacjenta, który się do tego nadaje, to byśmy będziemy się cieszyli, jeżeli zastosujecie nasz lek. Albo na przykład cewniki do punkcji żyły. Jest firma Braun, która produkuje, jest firma Vigo produkuje. To jest szwedzka, druga jest niemiecka. Oczywiście oni przedstawiają, nasz jest o tyle lepszy, a może nasz jest jeszcze lepszy, a my mamy troszeczkę cieńsze i dla dzieci będzie to lepsze, prawda? Referenci. Drugi są kongresy. Drugim sposobem prowadzenia reklam dla leków to są kongresy, na które zaprasza się lekarzy. Naturalnie, jeżeli jakiś profesor czy jakiś wykładowca zostanie zaproszony do, do knajpy na rogu małego miasteczka, no to no trudno. Bardziej ciekawy jest, jeżeli pojedzie do Sopotu na przykład, albo do Krakowa, do większego miejsca i tam wtedy się zaprasza więcej ludzi. Oczywiście oni zwracają koszty podróży, czasem nawet hotel, jeżeli ktoś ma partnera, to musi do tego dodatkowo zapłacić i w ten sposób informuje się lekarzy o postępach medycznych. Ja wie, wiem, że na przykład Izba Lekarska w Niemczech robi dwa razy w roku szkolenia, czy, czy przedstawia jakieś tematy, kongresy na jakieś tam tematy. A firmy farmaceutyczne znacznie częściej i mają znacznie lepszych <laughs> referentów, bo starają się takich referentów zwerbować. Oczywiście płacą im też, którzy potrafią w sposób odpowiednio ciekawy przedstawić te rzeczy. I była taka historia, na przykład byliśmy, byłem na przedstawieniu leku przeciwko nadciśnieniu, ale to firmy amerykańskiej, w Norwegii, w Holmenkollen, tam gdzie skakali Łaciak, czy tam nie wiem kto jeszcze wtedy, do, do dzisiaj skaczą tam w tym Holmenkollen narciarze, zimno było jak pies. I to już rzeczywiście był szczyt, który nie zapomnę, którego nie zapomnę do dzisiaj. Staliśmy mniej więcej czterdzieści pięć minut i gość opowiadał o jednym leku. Ja nie wiem, skąd on to wziął, te wszystkie zdania, które przedstawiał i wracał, i powracał, i nawiązywał, i ciągle jeszcze to samo. Jakbyśmy wychodzili, to ja miałem przesadę, a inni mówili, no wiecie, lepszego leku nie ma. Byli tak pod wrażeniem tego przedstawienia, że absolutnie nie wyobrażali sobie, że mógłby być lepszy lek na nadciśnienie. Oczywiście przy tych, przy takich małych kongresach no było zawsze, szły, szli ci lekarze z praktyki już po całodniowym, po całodniowej pracy do, do, do restauracji, bo tam były stosunkowo tanie pomieszczenia, gdzie no, oni zaserwowali parę bułeczek. No, ale znalazło się paru kolegów, którzy mówili, za moje jedzenie płacę sam, to ja jestem ten dobry, ci inni są przekupni. Ja musiałem organizować w Centrum Leczenia Bólu dwa razy do roku szkolenia, czy powiedzmy seminaria dotyczące terapii chronicznego bólu. Pomieszczenia oczywiście trzeba byłoby zapłacić. Trzeba było postarać się o sprzęt odpowiedni, odpowiednie środki przekazu. No więc firmy, które produkowały, dobrowolnie i bezproblemowo finansowały to. W zamian za to mogliśmy, mogli przedstawić uczestnikom swoje produkty, swoje leki czy swoje inne rzeczy, które były bardzo ważne. Naturalnie śladami takich rzeczy szła prasa inwestygatywna i mówiła niestworzone rzeczy od tego, jak to lekarze dają się przekupić. Naturalnie dostaliśmy długopis, który powiedzmy kosztował <laughs> może siedemdziesiąt centów, ale czy to jest przekupienie? No raczej bym nie powiedział. Taki przykład pracy in, dziennikarzy inwestygatywnych to był kiedyś, wystąpiła kiedyś pacjentka W programie takim dosyć znanym, Ostro, ale fair, w telewizji niemieckiej. No i co to była za sprawa? Przyszła swoim adwokatem, ten adwokat przedstawił całą historię. To była cukrzyczka, która musiała wstrzykiwać już od wieku dziecięcego insulinę. No i lekarz, ponieważ normalna insulina ludzka powoduje często to, że, że ustrój nie jest już na nią wrażliwy, a w tym momencie weszła na rynek insulina, która była produkowana metodą genetyczną. No i lekarz zaproponował tej pacjentce, żeby wstrzykiwano, żeby przeszła na tą insulinę, ona się na to zgodziła. Działaniem ubocznym insuliny w miejscu wstrzyknięcia jest zanik tkanki tłuszczowej. I ta chora zaskarżyła firmę produkującą tą insulinę, że ma takie dołki tutaj w udzie i to ją bardzo, bardzo męczy i jej wygląd zewnętrzny jest bardzo cenny i chce odszkodowanie za to, że właśnie, że, że właśnie do, do takich skutków ubocznych doszło. Nie zaskarżyła lekarza, bo od lekarza może by się włączyła firma ubezpieczeniowa i dostałaby może odszkodowanie rzędu dwóch, trzech tysięcy euro i to wszystko, ale od firmy farmaceutycznej mogła być, mogła dostać znacznie większe odszkodowanie. I to przedstawiono ładnie w telewizji co prime time, jak to się mówi. Dla porównania można by było też powiedzieć, ok, przyjechał chory, znaczy z karetką pogotową po wypadku, z urazami narządów wewnętrznych, no i trzeba było wykonać operację ratującą życie, bo przecież insulina też ratuje życie, w ogóle to, że jest produkowana. No, chirurg uratował życie, ale ten pacjent miał skłonności do keloidu. To znaczy to są takie bardzo grube blizny, które powstają. No więc trzeba zaskarżyć teraz produkt, producentów skalpeli za to, że stał się właśnie taka, że stała się właśnie taka sytuacja. To jest tak mniej więcej tak samo paradoksalnie. W swoim czasie również powstał problem trans, przy transplantologii. W jakimś szpitalu, chyba w Heidelbergu, jest zawsze kolejka, bo zawsze tych organów do transplantacji jest mało, dawców jest mało, no i na tą, ta lista była troszeczkę manipulowana, to znaczy nie, nie szło tak zupełnie po kolei, tak? Nie wiem na jakiej zasadzie, ale w każdym razie ci ludzie, które, no niektórzy byli wcześniej Powinni troszkę dłużej czekać niż inni, którzy, którzy byli na liście przed nimi, i to odkrył pewien bardzo dzielny dziennikarz inwestygatywny, pewnie dostał Pulitzera albo coś tam za to, bo on walczy o sprawiedliwość. Że no dobrze, no ci inni, którzy dostali ten organ, też potrzebowali tego organu, no ale y, ominęli troszeczkę tą kolejkę parę rzeczy do przodu. Rok później, to był, to był rok dwa tysiące dwunasty. Rok później, w dwa tysiące trzynastym, zmarło trzysta sześćdziesiąt osób więcej, osób oczekujących na transplantację organów niż w roku poprzednim. Po tej aferze w prasie i w mediach. Czy to się opłaciło? Kto na tym skorzystał? Miałem taką bardzo bliską znajomą, panią Hannę Wasiak, która jest poetką w Polsce, i ona napisała taki krótki wierszyk. Ja go zacytuję. Taka pisanina to ogromna odpowiedzialność za losy świata, za słowa i za łzy, które ktoś wyleje. Ile tych łez wylano przez to, że jakiś dziennikarz się uważał za stosowne napisać o tym skandalu. Naturalnie można było ten skandal jeszcze, że tak powiem, ukarać tych, którzy, którzy powiedzmy troszeczkę to przeciągnęli, ale czy to musiało być znowu tak bardzo podawane do prasy? Nie wiem. W każdym razie spowodowało to, że społeczeństwo było bardzo wstrzemięźliwe, jeśli chodzi o, o, o zgodę na pobranie organów po śmierci. Tak to wygląda stosunek lekarzy, przemysłu farmaceutycznego i przemysłu medycznego. Jeśli Państwu podoba się ten temat, to przekażcie go dalej do tych bliskich i znajomych, który, na których uważacie, że ich to też by interesowało. Możecie też ten kanał zasubskrybować, żeby być informowani na bieżąco o tym, co nowego. Jestem wdzięczny za komentarze, otrzymuję ich coraz więcej i za sugestie, o jakich tematach chcielibyście Państwo jeszcze usłyszeć. I nadal będę za to wdzięczny. Za dzisiejszą cierpliwość i uwagę dziękuję bardzo.